Ten słoneczny i upalny dzień witam Państwa na plantacji borówek. Dzisiaj o tym, jakie zabiegi robić aż do momentu zbiorów. Witam Państwa, Michał Malicki, Agrii Polska. Dzisiaj po raz kolejny spotkamy się na borówkach. Pogoda, jak widać, sprzyja. Sprzyja nam, sprzyja też wzrostowi pędów, wzrostowi owoców. I dzisiaj właśnie o tym, jak doprowadzić te owoce przez te najbliższe tygodnie do zbioru, do tego, żeby utrzymały swoją jakość i żeby były również możliwie jak największe. Na początek porozmawiajmy chwilę o szkodnikach, bo to w tym sezonie spędza sen z oczu producentom. Wciąż pytają się ludzie o to, kiedy, jak, czym zwalczać drosofilię Suzuki. Na to jeszcze przyjdzie czas. Co z tego, że ona się łapie w pułapki, ale jak ona w tym momencie nie ma nawet szans na złożenie owoców, ponieważ preferuje owoce dojrzewające, miękkie, a tego w tym momencie nie mamy. Teraz ona poleci sobie na truskawki, na czereśnie, tam będziemy się nią zajmowali za kilka, kilkanaście dni. Na borówce w tym momencie takiego problemu nie ma. To, czego moglibyśmy szukać, to ewentualnie mszyca na młodych pędach, na młodych liściach, pryszczarek, który gdzieś nam skraca tutaj miejscami te pędy. Na starszych plantacjach nie jest to problem, na młodych plantacjach, tam gdzie chcemy jeszcze uzyskać wzrost, powinniśmy o zwalczaniu pryszczarka pomyśleć. Ewentualnie możemy szukać misecznika, który gdzieś w tym momencie już zagnieżdża się na liściach, wchodzi powoli gdzieś wysoko, myślę, że na jakimś metrze, półtora może się powoli znajdować. I jeżeli chodzi o szkodniki, takim dobrym rozwiązaniem kompleksowym myślę, że będzie zastosowanie Mospilanu, plus do tego produkt o działaniu mechanicznym o nazwie Toro, który jest produktem na bazie polimerów, silikonów, który zakleja szkodniki, uniemożliwiając im poruszanie, oddychanie. No z jednej strony mamy to typowo chemiczne działanie Mospilanu, z drugiej strony działanie mechaniczne, także ta synergia dwóch elementów myślę, że będzie tutaj dobrym rozwiązaniem. Szczególnie, że pogoda sprzyja rozwojowi, jest ciepło, przyrosty się pojawiają wciąż nowe i ten widok przyrastających pędów również kusi szkodniki do większej aktywności. Jeżeli chodzi o ochronę przeciwko najważniejszym chorobom, to w większości miejsc zakończyło się już kwitnienie. Tam, gdzie jeszcze późniejsze odmiany, nie wiem, Liberty, Aurora dokwitają, możemy wykonać jeden zabieg, taki wieńczący kwitnienie, Switch, Signum, Luna Sensation, jeden z tych preparatów. I to praktycznie będzie koniec tej ochrony na tą część sezonu. Jeżeli później przed zbiorami pojawią nam się jakieś wilgotniejsze momenty, opady, tam będziemy się kierowali z powrotem ku jakiejś ochronie. W tym momencie takiego wielkiego problemu nie ma. Powinniśmy się w tym momencie skupić bardziej na odżywianiu, właśnie tutaj po to, że te pędy nowe rosną i one ciągną większość składników odżywczych w tym momencie. Musimy dać też coś, żeby te owoce były odpowiednio dokarmione. Od dłuższego czasu nie pada, także konieczne jest na pewno nawodnienie i konieczna na pewno jest fertygacja.
W tym momencie na borówkę pożywki o składzie zrównoważonym i ewentualnie jeszcze gdzieś możemy tą saletrę wapniową w osobnym zabiegu podać, żeby dodać troszeczkę azotu, ale też dodać troszeczkę wapnia, który jeszcze będzie pobierany przez korzenie w tym momencie. Chociaż może nie zdąży trafić do owoców, to trafi do pędów, one będą mniej konkurowały o ten wapń, który jest w roślinie i też pędy same z siebie będą już sztywniejsze, mocniejsze, bo w efekcie też musimy pomyśleć już w najbliższym czasie o tym, jak te krzewy będą zimowały. Jeżeli mówimy o dokarmianiu dolistnym, no tutaj skupiamy się na dwóch rzeczach. Z jednej strony na budowaniu jakości i trwałości owoców, z drugiej strony na reagowaniu na jakieś tam niedobory. Jeżeli chodzi o jakość, jeszcze jesteśmy w początkowej fazie wzrostu owoców, nawet na odmianach wczesnych. Wciąż bym sugerował wapń w postaci skompleksowanej z aminokwasami roślinnymi, takimi jak na przykład Folik Amical. Na późniejsze zabiegi będziemy sugerowali Mobical, czyli wapń plus krzem. W tym momencie, jeżeli ktoś chce dodać krzemu, na przykład na takie jako ochrona przed takimi upalnymi dniami, żeby nam te się liście nie parzyły, możemy pomyśleć o nawozie Topsy. Tam mamy krzem plus tytan, jak najbardziej przyjazny jako taki nawóz, który delikatnie usztywni tą roślinę, ochroni ją przed negatywnym wpływem słońca. Z drugiej strony zaś przy nawożeniu dolistnym reagujmy na niedobory. Tam, gdzie plantacje były delikatnie przemarznięte, zdarzają się jakieś momenty, kiedy mamy chlorozy, pojawiają się niedobory żelaza, mikroelementów, bo jest jakiś problem z przewodzeniem. Myślę, że w takich przypadkach powinniśmy pomyśleć o dodatkowym nawożeniu mikroelementami, na przykład Folik Micromix i ewentualnie na takich plantacjach, które są delikatnie słabsze, właśnie gdy też jest problem, bo jak po zimie z przemarznięciami pojawiają się niedobory fosforu, potasu, to Folik Makro PK jako takie uzupełnienie gdzieś tego dokarmiania dolistnego. Nie mówię, żeby tych zabiegów wykonywać jakąś ogromną ilość, ale wykonać jeden, dwa zabiegi takie odżywcze, żeby te liście i pędy miały siłę rosnąć i żeby mogły wykarmić owoce. A co do samego wykarmienia owoców, są miejsca, gdzie są pewnego rodzaju zaburzenia, że mamy zbyt mało liści w stosunku do owoców, tamtą liczbę owoców powinniśmy redukować, ucinać grona, skracać je, tak żeby te owoce zdążyły wyrosnąć, żeby nie zostały nam na końcu małe owoce, których w efekcie pewnie nie zbierzemy, a będą one źródłem pokarmu, siedliskiem dla tej drosofili Suzuki, w której wszyscy się w tym sezonie będą bali. Myślę, że to tyle na dzisiaj. Pamiętajmy o tym, żeby na te plantacje chodzić, odwiedzać je i co najważniejsze odżywiać, a szczególnie podlewać, bo słońce jest nieubłagane. Dziękuję i widzimy się jak zawsze niebawem.